Siemandero, z tej strony Gołąbek. W dzisiejszym odcinku odzysk metali kolorowych z tego transformatora, z mikrofalówki. Myślę, że to będzie prosta, szybka i przyjemna akcja, dlatego nie ma co przedłużać. Sprzęt na wagę i jedziemy. 4 kg 98 gramów. Jakby go sprzedać w całości po 2 zł, to 8,20. A jak po rozebraniu? Zaraz się przekonam. Podsumowanie prawie 10 minut pracy. Stal 3600, prawie 3700. Po 70 groszy mamy 2,59. Do tego niestety nie miedź, a miks aluminium 352 gramy po 5,20. Złote 83. Czyli ten transformatorek dał 4,42 do skarbonki. Zawsze do przodu. Nie zalega, zalega w takiej postaci, jak lubię. Na tym kończę ten szybki odzysk. Dzięki za oglądanie. Jak już tu jesteś, zostaw gołąbkowi suba. I do następnego. Piąteczka.